Powołanie jest tajemnicą i to zawsze się dzieje dzięki Panu Bogu, ale też dzięki osobom, z którymi człowiek spotyka się na swojej drodze. Różne były koleje losu. Koniec końców Pan Bóg chwycił za słowo i miałam do wyboru dwa zgromadzenia. Właśnie wczoraj wspominałam sobie z jedną siostrą, która odpisała mi na ten mój list, który wrzucając do skrzynki, powiedziałam, wysyłałam do dwóch zgromadzeń, do naszego zgromadzenia i do jeszcze jednego zgromadzenia sióstr Franciszkanki od Pokuty i Miłości Chrześcijańskiej. I powiedziałam: Panie Jezu, kto pierwszy odpisze, tam idę. I po kilku dniach dostałam <laughs> odpowiedź z naszego zgromadzenia od sióstr Samarytanek, a na drugi dzień przyszło od sióstr Franciszkanek. Ale słowo się rzekło. Przyjechałam i jak weszłam do rodzinki, no jako że jeszcze wtedy pracowałam cały czas w przedszkolu, no to ciężko mi było wyjść w ogóle. <laughs> Byłam zauroczona tymi dzieciakami, kładłam się z nimi na podłogę, bawiłam się tak jak z dziećmi w przedszkolu, bo to jest mniej więcej ten sam poziom. Więc dla mnie to było i jest takie niesamowite.
Mam na imię Przemek Wiśniewski. Bardzo dobrze się czuję w tym domu z siostrami. Pomagam. Wszystko, co mogę, to robię. Nawet się dobrze się czuję. Nie, po prostu to, co mogę, to ja robię. I tak dużo robię, bo to, co mi nie wolno, to pcham się do takiej pracy, ale bo ja lubię pracować w tym domu. Dobrze mi w tym domu. Mam gdzie wyjeżdżam.
Matka założycielka Wincenta Jaroszewska wprowadziła w naszych domach system wychowania tak zwany rodzinkowy, żeby to były takie właśnie mniejsze grupy na wzór rodziny naturalnej. I w takiej rodzince jest 12, 13, 15 osób. Siostra rodzinkowa bądź pani, która jest taką stałą panią, tak zwaną mamą odpowiedzialną.
Ale też wiele innych pań, które pracują w tych rodzinkach jako opiekunki, jako mamy czy ciocie, różnie to jest nazywane. I ten system w głównej mierze właśnie opiera się o takie podwaliny domu rodzinnego. Wielu z tych naszych mieszkańców nie miało takiej możliwości, by zapewnione mieli poczucie bezpieczeństwa i miłości w rodzinach swoich, domowych. I zawsze chcieliśmy i nadal staramy się stwarzać im taki właśnie namiastkę może, ale wzór domu rodzinnego. W rodzinkach mieszkańcy są w różnym wieku, z różnym stopniem niepełnosprawności, po to, żeby sobie wzajemnie pomagać, po to, żeby wzajemnie się wspierać, po to, żeby być razem i oni się jednoczą jako rodzinka. Każda rodzinka ma swojego patrona, więc jest święto rodzinkowe zawsze raz w roku. Ale w każdej rodzince w miarę możliwości, czyli według psychofizycznych jakichś możliwości danego mieszkańca, oni mają swoje dyżury, tak jak w domu. Jeden nakrywa do stołu, drugi odkurza, trzecia osoba może wynosić śmieci. To jest takie normalne i naturalne, ale mają też swoje pragnienia, swoje marzenia, swoje upodobania. Jeden z wychowanków opiekuje się bażantami, ma też pawie, drugi chodzi karmić króliki, trzeci ma papugi, więc mogą też realizować te swoje pragnienia w różny sposób.
Przyjaciela to ja mam Janka, Zbyszka, fajnych kolegów mam, nie mówię, że źle, bo to są fajne, fajne panie są, z paniami się pracuje. I siostra Klara jest z nami też, też ją chciałem podziękować, że z nami jest. Ja po prostu się cieszę, że jestem w tym domu, gdzie mogłem przyjść, bo w innym to już bym się może źle się czuł, ale w tym domu jestem, przecudownie się czuję. Nie powiem.
Mamy też mieszkańców leżących, po których może widać więcej cierpienia, tak? Ale tak jak powiedziałam, oni może nie zawsze zdają sobie z tego sprawę. Natomiast większość z nich jest szczęśliwych, bo właśnie mają zapewnione warunki bytowe dobre, przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa. Oni się u nas czują bezpieczni, więc są szczęśliwi, mają swoje ulubione panie, mają swoich ulubionych kolegów, koleżanki. Jakieś zajęcia, na które też chętnie chodzą, uczestniczą, czy nawet rehabilitacja. To wszystko gdzieś jest wpisane w to, że oni no, czują się zaakceptowani, tacy jacy są, bez względu właśnie na stopień upośledzenia czy jakąś inną niepełnosprawność. Nasza matka założycielka mówiła, że każde dziecko to Cyrenejczyk dźwigający krzyż Chrystusa. Swego czasu, jak robiliśmy misterium Męki Pańskiej, to prawie 30 naszych mieszkańców było włączonych w to misterium. I rzeczywiście wiele razy było bardzo wzruszająco, kiedy na przykład Ewelinka na wózku dziewczyna grała świętą Weronikę i podjeżdżała do Pana Jezusa i ocierała mu twarz. Więc to gdzieś oni się z tym utożsamiają, ale na pewno trzeba przyznać, że są szczęśliwi, bo mają tutaj swój dom. A radości jest wiele. <laughs> Radości jest wiele, bo oni dają wiele radości. Czasem nawet jak pamiętam, były takie, kiedy jeszcze nie byłam dyrektorem i byłam opiekunką w jednej rodzince, to no różne dni też człowiek przeżywa normalnie. I tak siedziałam taka trochę zasmucona, czy jakaś taka zafrasowana. I podeszła Agatka właśnie z zespołem Downa do mnie i mówi: nie martw się, rybko, będzie dobrze. <laughs> To są właśnie tego typu historie, kiedy gdzieś to mija, odchodzi, oni się cieszą z najdrobniejszych rzeczy. I to jest wspaniałe, że oni potrafią też być wdzięczni za każdy gest, za każdy uśmiech, za głupiego cukierka, nazwijmy to. Cieszą się tak, z każdego drobiazgu i potrafią to okazać. Także wdzięczność, ja jestem wdzięczna Panu Bogu, że tyle lat mi pozwala być z nimi.
Jest wiele osób, które wspierają nasz dom, ale ciągle tej pomocy jest mało. Dom jest duży, teren jest duży, obiekty są ciągle odnawiane i wiadomo, że ciągle coś się psuje i trzeba coś kupić, albo mieszkańcy niszczą, bo i tak to bywa. I bardzo potrzebujemy tego wsparcia, wsparcia finansowego, w sensie można wpłacić darowiznę na nasz dom, konto jest na naszym domu, numer konta, ale też w formie wolontariatu, że można do nas przyjechać, można właśnie wziąć kogoś na spacer, zrobić jakieś zajęcia z mieszkańcem, który właśnie bardzo tego potrzebuje, bo to nie chodzi o takie jednorazowe. Może fajnie by było, gdyby to było właśnie w miarę stałe, żeby ktoś czuł, że jest ważny, że ten ktoś, kto do niego przyjeżdża, akceptuje go takim, jakim jest i chce z nim być, chce z nim spędzić chociaż chwilę. Nie musi to być długi czas, ale ważne, żeby być. Kochani, zapraszamy na Muzyczną Karuzelę Dobra, na koncert organizowany przez Muzyczną Karuzelę Dobra w parafii na Młocinach 14 czerwca od godziny 16. Wow!
Do zobaczenia na koncercie.